Witajcie, jestem Rafik, a to jest drugi odcinek czwartego sezonu z Farming Simulator. Dzisiaj ze mną grają.
Przemek, Creeper, Przemek.
Władek dwa dwa siedem.
Ziomek! Martin.
Uuu.
I słyszę kroki, zaraz ktoś mi się wbije na pokój.
No dobra, jedź, ziomek.
No to to ziomek, ruszysz?
No, ruszę, ale nie wiem gdzie, w którym, gdzie mam jechać.
No to mów, jedź, jedź prosto, to, to ja jadę pierwszy, tak.
No to...
Ty jedź pierwszy, go, gospodarzu.
No jedź. A, jedź, jedź za Rafikiem.
Yy, w dzisiejszym odcinku będziemy robić sianokosy. Tu, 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 tu.
Sianokosy.
Yy, dzisiaj w licznym składzie. Kurwa mać.
Eee.
O!
O kuźwa.
Mamo, nagrywam. Sorry chłopaki, sorry chłopaki, zagapiłem się.
Eee. Boże no.
A nie możesz prędzej przed nagraniem to powiedzieć jak ja.
Weź ziomek, cofnij.
On przejechał. No.
Creeper do tyłu też.
<laughs>
Co za debil. Dobra, stój, stój, stój.
Cicho, bo cofam.
Idiot ever pchere.
No dawaj Martin, już jedź, Martin.
Jedź, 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 Marty.
Jedź, ziomek.
A! Ale żeś mnie za... Yy, ten.
Tylko nie, tylko nie zapomnij zostać na tej barierce tutaj.
Ziomek, bo mam cię na celowniku.
No właśnie.
<laughs>
Wyjeżdżaj osobną, bo jak się pomylisz, to cię zniszczę.
Ej, chyba przejechałeś już.
Nie.
Tu, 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 tu.
Nie.
No dobra, masz szczęście. O, widzę ziomka.
Na kierownicy, o Jezu, jak ciężko tutaj.
No to na klawiaturę sobie przełącz.
Nie, ja wolę na kierownicy.
Dobra, koś, Marty.
Dobra.
Ja też.
No ja rozłożyć muszę.
Tu, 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 tu.
Tylko weź przełącz ten tryb, żeby... No żeby... Jako że na ry. No nie, żeby...
No wiem, wiem, żeby rozsiepywało.
Ej, ktoś się w dupę zapakował!
Nie. Dlaczego?
O właśnie.
Creeper.
Y, Marty wraz z ziomkiem będą y, tą trawę jakby wykaszać. Y, ja będę ją prze przewracał, a Kuba
Wejdź na chwilę, Martin. Wejdź na chwilę. Wejdź na chwilę.
będzie zgrabiał. O co chodzi?
No, teraz jedź.
Dobra. E, tutaj Przemek swoim super ciągnikiem.
Kuba, jaki to, roz, to rozrzut miał być?
Ale pasujesz, pasujesz tym ciągnikiem jak nic do nas.
Szeroki, tak?
Wiadomo.
Tylko pomału tam. Stopniowo.
Ja kamerą ze środka jadę, także nie ręczę za siebie.
Ziomek, jak źle wiedziesz, masz bana.
Wow, a to się jeszcze rozkłada.
No co za nob!
No brawo.
Ja. Zachciało ci się na kierownicy grać, czopie.
Wiedziałem. Weź, we, o, weź popchnij.
Nie, bo zahaczył ten. Zahaczyłem, o.
O, jeszcze.
O, pchnij, pchnij, pchaj, pchaj.
Brrr.
Proszę.
O Boże. Co za noob.
Co za głupia kolizja.
Co jesteś sam, jesteś głupi.
O.
W taką dużą bramę się nie zmieścić.
No teraz musisz wyjechać stąd, ja już ci więcej nie pomogę.
Weź od przodu go.
To, to, to może jednak to nie będzie let's play, tylko znowu zagramy za, za...
Nie.
Zagramy na ratunek. Nagramy za ratunek.
Nie.
Nie! O! Wyminąłem to drzewo, jakim cudem. Ło!
O, nie tak.
<laughs>
O Boże.
Mordę.
To my to sami skusimy.
Teraz go wy... wybij stamtąd, wybij go stamtąd teraz.
Nie wierzę. Co za debile.
Kuba.
I co, da rady czy nie da rady? Dacie radę go tam? Ojej, o.
To się...
O, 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 styknie, dobra, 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 zostaw mnie, zostaw mnie już.
Chyba się nie zmieści? A, zmieściłem się.
Jak?
Jakim cudem.
To jedź do przodu teraz. Do przodu jeszcze, bo ja muszę się teraz wycofać.
Ła, leżące z tymi lagami.
Rafał, zrestartuj mi ten, yy, zgrabiarkę.
Kurde, znowu za szeroko. Ech, czekaj, a dlaczego?
Dobra, ziomek, lecisz na pole. A jak teraz się wrąbiesz, to już się nikt nie uratuje.
To bo taki problem. Dawaj.
Sorry za ten slalom taki straszny, ale no.
Restartuj.
No czekaj. Jak to się nazywa?
Uroki gry, o jest.
Pottinger.
Już.
K.
Nie.
Przetrząsanie czy zgrabianie?
Albo sprzedaj kupo, bo to nie, mi się nie prze...
Ej, przetrząsanie czy
Nie,
Przetrząsarka?
zgrabianie?
nie zrestartowała mi się.
No to...
Przetrząsanie czy zgrabianie?
Zgrabianie.
To Puttinger, to jakoś tam.
Sprzedaj i kup weź.
Zgrabianie czy przetrząsanie? No zdecydujcie się.
Przetrząsanie.
Kur...
Przetrząsania, co ty?
Sprzedałeś?
Czekaj, szukam.
Dobra, pora, pora, pora się rozłożyć.
Albo nie, dobra, ja się sprzedam, ja się sam, dobra? I bo ja mam Anno.
On się sam sprzeda.
Za późno już kupiłem.
No dobra, ale sprzedaj tamtą.
No sprzedałem.
Dobra, okej, dzięki. No przez to ziomka, przez kmiecia.
Kurde, za szeroki ten sprzęt.
Wyty, fy, co jest?
Co ja zrobię, że mnie zniosło? Czekaj. Roki.
A i też wam robiło coś takiego jak rozrzut? Nie, kuźwa, co jest?
Ale żeś zepsuł.
Zrób się to wyłączy.
Zepsułeś coś.
Nie, dobra, już jest, powinno być.
No ale dobra ta przetrząsarka. Szeroka. It's okay.
O fuck, shit is.
Turu, turu, turu. A Przemek gdzie? Przemek pracuje.
Dojadę na pole, to będę hard. No i znowu, nie wierzę.
Normalnie zarąb, zarąbiaszczo wy.
No patrz! To za dziadostwo.
Ziomek, to ci przełącz ten tryb. Prosiłem o coś.
Ja jego.
No i Kuba jeździć nie umie.
O nie wierzę. No to ci, bo mnie znosiła ta, nie wiem, drzewo ma kolizję i jak wyjechałem pod nim to...
Kamień. Ja pierdzielę syf.
Weź jeszcze raz restartuj. Weź kup i sprzedaj. Albo dobra, ja sobie sprzedam. Nie dojadę na te pole, no.
No my już to kończymy.
Nie dojadę.
My już kończymy. Nie wiem jak ty. To weź tam
Ja, ja.
A ty prasujemy to, czy co?
Przemek, tam. Tam gdzie ja się Przemek nie zmieszczę. Nie. Gdzie Rafik nie da rady, tam Przemka poślę z jego małą zgrabiarką. I ze...
No, małe nie oznacza gorsze.
No weź Rafał sprzedaj, bo ja nie mogę.
I zetorkiem. Jezu, prrr.
Małe nie zawsze oznacza gorsze.
To za szajco.
Masz. Dobrze, słyszymy.
Dobra. I kup. Nie, kup mi tą mniejszą, dobra?
Za późno.
Dobra, ale znowu ja tam nie dam radę, cześć.
Kup mu tą, co ja mam. Kup mu tą, co ja mam.
To, to powoli jedź.
Ale pojechałem po... Ja jego i jeszcze lagi.
Ziomek, jedziesz czy nie?
Ja czekam, kiedy ten wjedzie.
O, za dziado. O.
Dobra, to weź ziomek już na tamte pole jedź.
<laughs> Kuba też już jedź sobie na tamto pole.
Nie, Kuba musi tu wszystko zgrabić.
Za karę.
Które, ta, które tamto, bo ja tu nie znam.
No tu, na, dru na drugiej stronie drogi.
Naprzeciwko.
Aha, dobra.
Ta kostka taka wielka.
Gdzie? Co?
Dobra, to ja sobie jadę.
Albo nie.
Robię rząd i idę stąd.
Dobra, Marty, możesz też w sumie na tamto pole zasuwać. E, Przemek. Ach.
Nie, nic nie zrobię w odcinku.
Uważaj, Przemek. Ach, a to zrobili.
Ja bo ja mam zero gaz. O.
To naprzeciwko to pole.
Oj.
Teraz jedziemy.
Tak, tak.
Gdzie tu wjazd jest jakiś? A tu.
No jeszcze tu też trzeba wjechać.
Koła daj się złomie.
Trzeci raz nie, nie dam rady.
Patrz, jak się zmówili, zobacz.
A, widzisz?
Idealnie. Nikt tak nie robi tak, jak my robimy.
Oj, oj, stój, stój, stój. Jezu, Jezu, gorąco. Nie, tu. Stój.
Zobacz, jak cacy. To, że ty idziesz trochę szyb-, ciut szybciej ode mnie.
Jedź.
No nie.
Ja nie mogę zbytnio szybko jechać.
Złożyła się? Jeszcze się składa.
Ja się zmieszczę?
Ja się zmieszczę.
Dup! Kolizja.
Uwa uważaj, u uważaj tam.
No właśnie, uważaj tam. Bo ja to właśnie jechałem, wolałem jechać po... Czekaj, rozłożę.
Czemu ja nie jakoś...
O.
Co? Czemu wy macie problem? O.
Wjeżdżaj, Martin.
No dobra, przy takich lagach, no to ja wam wierzę. <laughs>
Ja nie mam lagu. Ja nie mam lagu.
Co tam jedzie, Boże, dajcie mi przejechać, a nie.
No czekaj, Kuba, żeś zrąbał, to teraz czekaj. Teraz ja jeszcze jadę.
Jeszcze Przemek jedzie. <laughs> To za nowy.
Kosi czy co robi?
Ja też jadę. Jak mi się wrąbiesz, to masz przesrane.
Ziomek.
Kuba ma całe pole do nadrobienia. Ale masz duży sprzęt.
Kręcę.
Nie przejedziesz. Cofaj się teraz.
No co za no.
Nie, bo się wrąbiesz.
No.
No jedź się tam szybciej. No jedź tam dalej na pole.
Nie możemy.
Jedź dalej na pole, tepie. No
Jedź, Marty.
Cofaj się.
jedź tam, Rafik.
Cofaj się, bo cię dziabnę.
No i co z tego? No jedź z tym szajstwem.
Ty jesteś szajsem.
To jest szajstwo? Licz się ze słowami.
Ja bynajmniej tym umiem jeździć.
Czekaj, ziom, ten mówię, ziomek. Czekaj, Przemciu. Teraz jedź.
Jedziesz czy co robisz?
Cisnę. Prawie tyle co ty.
Wezmę sobie kamerkę ze zewnątrz. Nie no, prawie tyle...
Ciekawe co by było jakbym... Ciekawe czy idzie do tego dwie podłączyć.
Pra... Prawie tyle co ja bierzesz na raz.
Słyszysz? Ciekawe czy idzie do tego dwie podłączyć.
No nie.
Nie wierzę.
Martin, weź ode mnie, weź ode mnie w ogóle się odsuń, bo jak podjeżdżasz, to nie tak fajnie się gra.
No nie, jaki Kuba jest cienki.
No to cię, bo to przez te lagi dziadowskie, Boże.
No to powoli wjeżdżaj.
A, jeździć nie umiesz.
No, jak pojeżdżam po...
No i...
O Jezu, o Jezu, Jezu.
Choć nie, zaraz się zdenerwuję.
Człowieku, ja mam lagi większe niż ty, więc nie narzekaj.
No nie wiem, ja nie mam w ogóle prawie że żadnych lagów.
No ja mam ping tak sto sześćdziesiąt leci.
To ty ping tam gdzieś ci pokazuje jeszcze?
No jest.
Masz ping w tym. Ja mam ping dziewięćdziesiąt.
A gdzie to jest napisane?
Ja mam dwieście. Ła, dwieście dziesięć.
No nie wierzę w to po...
Yy, I, i, klik, i kliknij.
Daj se i to.
No ten, ten. G P S-a kliknij. Będziesz miał. Ja mam ping od dziewięćdziesięciu do stu trzydziestu.
Ojej, o, o.
Ja teraz mam sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
No nie, pierdoczy, to nie gram normalnie. Weź, weź, sprzedaj mi tego Fenda i kup mi jeszcze raz i mniejszą tą zgrabiarkę mi kup, proszę cię.
To już nie zdążysz wtedy.
No nie obchodzi mnie to, sprzedaj i kup mi mniejszą zgrabiarkę.
<laughs> To chcę pograć chociaż w tym odcinku. Cze-
Jedź.
Mniejszą zgrabiarkę.
A, no czekaj.
No jak jest blisko ciebie, to tak mi cho cholernie fajnie się gra, że normalnie aż...
Denerwuję. No.
Ach, to masz dwugwiazdówkę masz.
Kręcić się mogę. Oj! Czekaj, do tego. Uważaj tam, bo cofaczy, to muszę cofnąć.
Ojej, ojej, ojej.
Ludzie, jakby my tak robili u kogoś, no.
No i patrz, co za...
Ty, ale szeroko my to skosili, jak my we dwójkę przejechali.
Mm.
A, walić realistykę.
Ty najlepszy jestem tym zatorkiem.
No i patrz, o, ładne. Tak.
I co, wjechałeś?
Lagi.
Jen, jak ja mam mało F P S-ów tutaj na tej mapie. Ja cię kręcę. No zaraz kończymy, Kuba.
Teraz leci po sto pięć.
O i ładne.
To dawaj, Kuba, tutaj wjeżdżaj.
No i
Patrz, jak szybko skosiłem.
Tam to zrobi...
Już <laughs> jestem za...
On tam nie, on nawet tu nie wiedzie i ci gwarantuję, że on tu nie wiedzie.
To, a chciał Fenda, jakbyś wziął Nicola, to byś wjechał.
Zobacz. Zobacz, zobacz, on nie da rady teraz. Zaraz się wyłoży. Teraz ja mam pierwszeństwo. Gdzie się wpieprzasz?
Patrz, wjechał.
To za niekulturalny człowiek, nie?
Ach, widzisz ziomek, my to majstersztyk zrobili.
No.
My to profesjonalnie.
No i skoszone.
No to wyjazd na farmę.
Jakie logi.
Idź tam, zobacz, czy Niemcy już
Ej, Rafik.
Życie tam nie ma.
wypolerowali kaski. No ej, prrr, Marty, cofaj. Omijaj.
Ja pie...
Zmieszczę się?
Musisz.
No zarąbiście.
Co?
No zmieściłeś się.
Hmm. Ty przy tych lagach?
Ja też się zmieściłem.
Ty wiesz, może ja będę frapsem nagrywał.
Martin, ty lepiej jedź. Dwa... Pięć kilometrów ode mnie jedź. Bo ty to...
Ale to ładnie, Przemek, to robisz. <laughs>
Chyba zjazd? Chyba, chyba, a chyba. Nie chyba, tylko na pewno.
Odbić. Uuu, wow. O, wyrobi, o, wyrobi... Rafik, wyrobiłem się. Wyrobiłem się.
A ja nie.
O, Kuba, jak tam ci idzie?
A, jest. Kończę
Tylko na polu się nie
Oj,
pierwszy rządek.
zawieź tam nigdzie.
kumuluj.
No, na środku pola. O, chłopaki, zawiesiłem się.
A, a co się, co się stało?
W trawę się wkopałem.
Oj, oj, nie, nie, tylko nie to.
Ale ci Kuba wolno idzie. Powiem ci tak.
Sorry, ej, jakbyś miał takie lagi, jakobyś w ogóle nie jeździł.
Pieprzona kolizja!
Mm.
Ej, przykro mi bardzo, ja niekiedy mam pięćset, jakoś nie marudzę.
No ładnie.
No.
Tak mi ścięło, że aż zawie zawiesiłem się. No kurde mać.
Ja też bym się na drzewie zawiesił. Ach, nie wyjechał, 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 wyjechał.
Zabierz to?
Ale tak mi ścięło, ładnie wjechałem ten, ścięło mnie aż.
Czaj.
Dobra, gdzie, gdzie mam tu zaparkować czy coś?
To jedziesz, Przemek, przede mną. Pracuj, pracuj.
Gdzie ten zaparkować?
Nazad.
<laughs> Ach, ale to jest przetrząśnięte pięknie. Kuba, szybciej, szybciej, szybciej.
Boże, ludzie.
Bo wi- widać, kto robił.
O, prr, no ej, no.
Zobacz, co za S.
<laughs>
Dobra, już.
Ja bym się zatrzymał. O, widziałem, o, jak się ładnie minęliśmy, no wiesz, z Kubą nie da się.
Ja nie.
Dobra, ostatnia jadka. <laughs> A, poszedł.
Co to było?
Dobra, na farmę Przemek zjeżdżaj. Kuba niech się zrobi.
Co, co ty, ja najpierw muszę to odczepić, nie?
Oj, sorry, sorry.
Ej! Opie, a muszę podnieść koła grabiące. I patrz teraz. Tryb transportowy.
Wow.
Jak wam te skrzeczenie sprawy?
Daj mi kawałek się przejechać za torem.
Już, to czekaj, najpierw cię podczepię i się zamienimy, okej?
Kurde, jakby mi tak chodziło od początku.
Czekaj, ja ci podczepię.
Wiem, pełna realistyka.
E, ziomek, weź Nichola i w ogóle idź.
Aha, a w ogóle idź mi stąd, tak?
Nie no, ja biorę Nichola.
Chciałeś dokończyć?
Czekaj.
No, to mogę zaraz iść. <laughs> Nie żartuję.
A.
Wyjazd z tego New Holla, wyjazd mi z niego!
Ja, ja jadę, jak to pierwszy, to lepszy.
Kuba.
Ten, ten ciśnie z tą zgrabiarką jak
Ale będziesz, będziesz to prasował, ci tyle powiem.
Ty, a, to trzeba zgrabiać było, o, sorry. To, a, to, a, miałem zgrabiać, a to co innego.
Jedziemy. Nie, to, to nie jest grabiarka.
A, dobra, to wróć, jadę to z powrotem.
Jak się jedzie?
Spoko, tylko... A, dobra. <laughs>
Jak ten ciśnie. Lubię tak go skratkuje.
Tylko gdzie tu wyjechać?
No wiedziałem, że ziomek to z lami, ja...
Jedziemy za agrometem.
<clears throat> Tomek.
Słucham.
Ty wiesz co, ty wiesz co robisz, co? Rafik, kuźwa, Przemek ogarnij dupę. No bo już inaczej tego nie mogę nazwać. To będę stał, dobra, będę stał.
Znowu żeście się zawiesili?
Będę stał.
A, a co się stało?
Nie, bo Przemek cię trzeba, będę stał. Jak on nie odejdzie od ciągnika.
Ja sobie w krzaki stanę.
Przepraszam. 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 Tu się jedzie.
Ja będę stał, niech jak on odejdzie z ciągnika.
<laughs> Nie oglądam. O, o, o. Ha, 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 wjecham. Dobra, to w takim przypadku kończymy.
A w dupie mam, mam, zabieraj se.
Czekaj, ja muszę dojechać.
Ja stawiam klasę, nie wiem, przyciągnij to sobie sam.
Skończyłem akurat pole.
Smar, jak ten to jeździ, na nic zakręcie tego nie dźwiga.
Dobra, wyjazd z mojego Zytora.
Mission complete. Dziękujemy serdecznie za uwagę.
No nie, no to tak mieć.
No to sam sobie zrobiłeś. Trzeba było umieć robić. Ja jeszcze wsiądę sobie do leksjonka.
Umieć robić, ej, ej, ej.
E, dziękuję serdecznie za uwagę. Dzisiaj ze mną grali.
Przemek, Creeper.
Ziomek!
Martin.
Eee.
Dupa barierka. Huh.
O, fochnął się.
I Władek, który zrobił jedno pole.
O. Dobra, i do usłyszenia w kolejnym. Na razie.
Na razie.
Cześć, hej, cześć, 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 cześć.
Na razie.